A więc ja jestem bardzo wykwalifikowanym strażnikiem nocnym i chciałbym pracować w pańskiej pizzerii jako stróż.
Bardzo proszę.
Zaczynamy! Teraz!
Okej.
Nie wejdziesz. <laughs> Nie wejdziesz!
<laughs>
Nie wejdziesz! Dobra. E, Five Nights at Freddy w Garry's Modzie, bardzo ciekawy tryb. <laughs> Po co ja to powiedziałem? Daj, teraz...
Ja bym to otworzył te drzwi. Czekaj, czego ja wtedy użyłem, że tak się zjumpscare'owało? Tego?
Działa.
Ale zjumpscare'owało... <laughs>
Chodź, chodź tutaj.
Powiedz mi, czemu to jest zamknięte.
Co jest zamknięte? No bo gdzieś jest Freddy.
Bo to było zamknięte. To nie jest w gacie. Tu by był, tam dalej. A tu po lewej czemu jest zamknięte, bo co?
Nie, Freddy jest... Bo Bonnie.
Ale nie mam Bonnie. Zmyślasz sobie przyjaciół, tak?
Bonnie jest na końcu korytarza. E...
O, znalazłem Freddy'ego! Znaczy, czy jak on tam ma?
Stań sobie tutaj. E, tutaj kliknij jego nosa.
Jest jakiś jumpscare może?
Nie, kliknij.
Ja się boję.
No kliknij nosa Freddy'ego.
Dotknąłem, taki dziwny dźwięk jest.
No. Śmieszne.
A czemu to jest zakrwawione, co? A, bo ja tu umarłem.
Czy się na moc skończyła, czy mi się wydaje? Nie.
Tak, tak, skończyła się moc. Ej, znalazłem Freddy'ego znowu.
Ciemno się zrobiło. Freddy jest tutaj, tak?
Tak.
O! Hello there. Nie wiem, gdzie jest Chica. Kurczę, stary, przestań!
<laughs>
Tak.
Ja bym sobie tutaj zrespił takie biurko.
Bonnie jest w klozecie.
Przesuń to bardziej do mnie.
Do ciebie biurko?
Tak. Okej. Witam. Jest, przyjmuję w biurze Five Nights at Freddy pięć. I czy chciałby pan złożyć podanie o pracę może? O, jestem też wróżbitą Maciejem przy okazji.
Yy, oj. <laughs> To będzie twój arkusz papieru.
O, bardzo ładny arkusz pudła.
Actually... <laughs> Actually to powinien być jakiś arkusz papieru. O, proszę.
Prawie trafiłem. O, dziękuję. Wezmę to na... Wezmę to jako prezent urodzinowy może.
A więc ja jestem bardzo wykwalifikowanym strażnikiem nocnym i chciałbym pracować w pańskiej pizzerii jako stróż.
Bardzo proszę. Jakie ma pan, jakie pan ma kwalifikacje?
Już dostałem to. Yy, dostałem jumpscare'a raz od Bonniego, a raz kolega mnie yy, przestraszył endoszkieletem.
Mm, rozumiem. I chciałby pan pracować tutaj, bo...
No, bo interesuję się bardzo historią Five Nights at Freddy. I ogólnie e, po prostu lubię klimat tej pizzerii i klikanie tych wszystkich kamer mnie podnieca.
Mhm. Proszę się na mnie patrzeć, kiedy mówi pan do mnie, ponieważ yy, no, nie jest pan skupiony i nie podoba mi się to. I ja nie lubię, jak mój pracownik nie jest skupiony.
Przepraszam. To była kara.
<laughs>
To serio była kara. Gdzie, gdzie się podziało to biurko?
Nie wiem, chciałem go zniszczyć i przy okazji chyba zniszczyłem biurko. A to biurko było twoje, a nie moje.
Dobra, wracamy do, do gry. Freddy jest... Nie, to jest Chica. Chica jest tutaj.
A Misio też tu jest.
Gdzie jest Misio?
Tu.
Skąd wiesz?
Już go nie ma. No bo go widziałem przed chwilą, lol.
Chica jest teraz przed drzwiami.
No ja?
Zamknij te drzwi. Foxy, co jest z Foxy? Foxy siedzi.
I mamy mało energii, koleżko.
Eee, Chica jest tutaj, gdzie jest Freddy? O, gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Freddy?
Mm.
O, gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Freddy? Gdzie ten Freddy jest?
Gdzie ta zjawa jest?
O, hello there. Nie wyszło mi?
Mm.
Wiesz co, wydaje mi się, że znikły te animatronicsy. Bo nie ma ich nigdzie.
Okej. Żądam godnych warunków pracy.
Ehm, wydaje mi się, że umrzemy.
Dlaczego?
Foxy będzie biegł, a nam się kończy prąd.
Ej, stary, zbugowałem się, pomóż mi.
Nie, najpierw chcę, chcę nas ratować starych na, na początku. Nie.
Okej.
We are doomed. Teraz zrobię cięcie i będzie sześć A M. Że wygraliśmy i Foxy nic nam nie zrobi. Take this, Foxy. Take this, Foxy.
Proszę, ratuj mnie.
Ratuj sam siebie. I'm out.
Nie mogę się ruszyć, stary.
I'm out of here.
Nie mogę się ruszyć. Włącz energię może.
Idę to zrobić. Już włączyła się, włączyła się. Masz, masz, masz.
Nie mogę włączyć drzwi, bo jestem w dziurze w kosmosie. Proszę, ratuj mnie.
Włączymy.
Włącz mi do klipa, proszę. Bo ja umrę.
Proszę, ratuj się.
Nie wiem, od czego umarłem. <laughs> Proszę, gdzie jesteś?
Tutaj. Spokojnie, jesteś, jesteśmy, be, jesteśmy bezpieczni.
Jest to pomieszczenie. Jest to pomieszczenie. Jest, jestem w bezpiecznym miejscu.
Xem, udało się nam, przeżyliśmy naszą noc, pierwszą noc.
Bez dada?
No, nie robiłem już.